Myślę, że jest całkiem fajny pomysł na spędzenie tego wieczoru i dosyć ciekawa gra.
Gra muzealna polega na tym, aby odnaleźć przedstawiony fragment dzieła i odpowiedzieć na proste pytania dotyczące tegoż właśnie dzieła.
Bardzo fajne, tylko szkoda, że jest tak rzadko. Że to jest jedyna możliwość, żeby ludzie poszli do muzeum, że nikt nigdy nie chce chodzić sam, tylko z takiej okazji jak dzisiaj ustawiają się niezłe kolejki.
Kolejki są olbrzymie, zaczęły się już około godziny 16:30.
Na pewno jest ciekawym przeżyciem.